Puszące się włosy są najczęściej przesuszone i pozbawione blasku. Odpowiednią pielęgnacją można je ujarzmić, wygładzić i nadać im piękny połysk. Z nową linią profesjonalnych kosmetyków do włosów Prosalon Sleek and Glossy to łatwe. Zaczynamy od umycia włosów szamponem wygładzającym. Zawarte w nim nowoczesne kondycjonery domykają łuskę włosa, dzięki czemu wygładzenie jest możliwe już na etapie mycia. Po spłukaniu na wilgotne włosy nakładamy maskę i pozostawiamy na kilka minut. Następnie spłukujemy. Kolejnym krokiem będzie krem Glow Up. Ma lekką konsystencję, szybko się wchłania, nie obciąża włosów i nie zbija ich w nieestetyczne strączki. Krem możemy nałożyć także na suche włosy, zabezpieczy końcówki i zapobiegnie ponownemu puszeniu się w ciągu dnia. Efekt. Włosy zdyscyplinowane, wygładzone i rozświetlone.